Kluby polskiej Ekstraklasy ugotowały nam naprawdę ciekawe letnie okienko transferowe. Okienko, które zostało już zamknięte, więc możemy sobie spokojnie o nim w kontekście Football Managera porozmawiać. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na pierwszy odcinek z tego minicyklu. Zajmiemy się w tym epizodzie Legią Warszawa, a w kolejnych już będziemy te kluby ze sobą łączyć. Oczywiście Legia Warszawa jest mi bardzo bliska, stąd ten wyjątkowy odcinek poświęcony tylko jednemu klubowi. W następnym weźmiemy sobie na tapet Lecha Poznań, Jagiellonię i Raków Częstochowa. Wracając jednak do tematu, no ja powiem Wam szczerze, że naprawdę nie przypominam sobie tak udanego okienka transferowego w wykonaniu polskich klubów. To znaczy udanego, czy można już mówić, że to jest udane okienko? No tego nie wiemy. To na pewno bardzo dobrze i bardzo mocno wygląda na papierze, również w wykonaniu Legii Warszawa. Czy faktycznie będzie mocne, czy faktycznie będzie udane, będziemy pewnie mogli ocenić dopiero po kilku miesiącach. W każdym razie do Ekstraklasy i do innych klubów przejdziemy sobie w kolejnych odcinkach. Dzisiaj skupiamy się na warszawskiej Legii, którą zarządza w kontekście transferów oczywiście Michał Żewłakow, ale nie można zapominać, że również tutaj za transfery odpowiada niejaki pan Bobić. Akurat Bobicia nie ma, jeżeli chodzi o tutaj naszą ekipę w sztabie szkoleniowym Legii Warszawa w Football Managerze, ale to absolutnie nie ma żadnego znaczenia. My właśnie pod kątem Football Managera te transfery sobie dzisiaj troszeczkę rozłożymy na czynniki pierwsze, no bo jak to będzie w rzeczywistości, nie wiemy. Natomiast na podstawie naszej gry kochanej, ukochanej, wspaniałej możemy sobie troszeczkę tutaj predyktować, jak byśmy tutaj ewentualnie też tymi zawodnikami zarządzali, jak oni wyglądają na tle całej Ekstraklasy. Powiem Wam, że Legia Warszawa wygląda tutaj bardzo, bardzo dobrze i te wzmocnienia w samym Football Managerze będą potężne, będą naprawdę potężne i ułatwią nam tutaj start gry właśnie warszawską Legią. Pamiętajmy jednak, że to jest Football Manager 2024, w FM 26, który nadchodzi wielkimi krokami, będą na pewno zmiany, jeżeli chodzi o Current Ability, Potential Ability, więc te atrybuty mogą się nieco różnić. W Legii Warszawa, moi drodzy, mieliśmy 10 transferów tak naprawdę i to w zasadzie każda pozycja w warszawskiej drużynie została wzmocniona. Zacznijmy może sobie standardowo od funkcji zawodników defensywnych. No i tutaj w zasadzie można by zacząć chyba od prawego obrońcy lub wahadłowego, bo również na takiej pozycji może ten zawodnik grać. Mowa o Petarze Stojanowiczu, 29-letnim reprezentancie Słowenii. I tu naprawdę mamy kapitalne atrybuty.
fizyczne, bo on jest szybkim piłkarzem, ma dobre przyspieszenie, jak na warunki Ekstraklasy będzie się bardzo, bardzo wyróżniał. Również fantastyczny mental, determinacja, gra bez piłki, pracowitość, przewidywanie, ustawianie się, współpraca, to są te jego najważniejsze zalety. Dobre dośrodkowanie, dobry, długi wrzut z autu. Braknie tutaj troszeczkę dryblingu, gdyby to było mniej więcej 12, byłoby jeszcze lepiej. Również technika pozostawia troszkę do życzenia, natomiast jest to piłkarz, który potrafi tą piłkę odebrać, potrafi również zagrać w defensywie. Jeżeli odnosimy to do Football Managera, będziemy tu mieli absolutnie świetnego wahadłowego na kolejne, myślę, 3 sezony. Tu warto jeszcze wspomnieć, że to jest zawodnik, który jest wychowankiem Slovana Lubliana, potem był Maribor, było Dynamo Zagrzeb i tutaj naprawdę sporo tych spotkań w Chorwacji rozegranych. Empoli włoskie, rzecz jasna, też sporo doświadczenia zebrał na włoskich boiskach. No i wreszcie Legia Warszawa. Tu jeżeli chodzi o FMA, bo jak mówię, w kontekście FMA to rozpatrujemy, nie w kontekście rzeczywistości, my tu się zajmujemy Football Managerem, no będzie to wielki, wielki transfer i kapitalne wzmocnienie. Numer 2 to Kamil Piątkowski. To jest oczywiście środkowy obrońca, to jest trzykrotny reprezentant Polski. Jego na pewno dużą zaletą jest to, że on ma dopiero 24 lata. No, na zachodzie nie przebił się i nie zrobił tutaj kariery. Pamiętamy, kiedy odchodził z Rakowa Częstochowa, był Red Bull Salzburg, był Gent, potem powrót do Austrii, no ale tam kariery, jak mówię, wielkiej nie zrobił. Na polskie boiska spokojnie ten zawodnik wystarczy. I znowu, jeżeli chodzi o Football Managera, mamy tutaj ogromne wzmocnienie. To są kapitalne cechy fizyczne, przydałaby się gra głową, troszeczkę wyższa, krycie, odbiór, jak na polską ekstraklasę w porządku, jak na europejskie puchary, nawet w Football Managerze może być troszeczkę za mało, ale jak mówię, w Ekstraklasie będziemy tu mieli naprawdę solidnego środkowego obrońcę. Dalej oczywiście Arkadiusz Reca. Rozmawialiśmy o tym Słoweńcu, teraz mamy Polaka Recę z drugiej strony, z lewej strony. Podobna sytuacja, wahadłowy obrońca, 29-letni reprezentant Polski, były piłkarz Atalanty, Spal Crotone oraz Spezii. Pograł troszkę we Włoszech. Też to nie była jakaś wielka kariera, ale znowu wraca na polskie boiska i mamy tutaj zawodnika naprawdę znakomitego, z dobrym dośrodkowaniem, dryblingiem, kryciem, odbiorem piłki, szybkością, przyspieszeniem. Nawet u mnie w Dreźnie ten zawodnik jako rezerwowy pewnie by się sprawdził, tym bardziej sprawdzi się na polskich boiskach w Football Managerze. Absolutnie 29 lat, Arkadiusz Reca będzie tu wielkim dla Legii wzmocnieniem. Kolejnym zawodnikiem, jeżeli dobrze liczę, numer 4 jest Damian Szymański. Damian Szymański również reprezentant Polski, 14-krotny, były piłkarz Wisły Płock, Jagiellonii, Achmatu oraz AEK Ateny, tam prawie 100 spotkań. To jest dużo, ale popatrzcie na jego atrybuty. To jest absolutna gwiazda Ekstraklasy, co do tego nie mamy żadnych wątpliwości. Atrybuty mentalne na piekielnie wysokim poziomie.
Dobra sprawność, dobra wytrzymałość, to będzie potrzebne. Siła, krycie, odbiór piłki, niezła technika, dobre dośrodkowanie, niezła gra głową, naprawdę fantastycznie to wygląda. Na polską ekstraklasę to jest totalna gwiazda i on to w FM-ie, jeżeli będzie oczywiście dobrze użyty przez Was, pozamiata. Także tutaj mamy zawodnika z wielką reputacją, z wielkimi umiejętnościami, z dużym naprawdę current ability, czyli właśnie tą wartością, która za obecne umiejętności odpowiada, więc Damian Szymański wielkie, wielkie wzmocnienie. Kolejnym piłkarzem numer 5 jest Enrique Arreol. To jest młody chłopak, to jest zawodnik tutaj w FM-ie 19-letni, który przechodzi ze Sportingu na ten moment. Ten kontrakt do roku 2027. Nie wiemy, na co go stać w tym momencie, natomiast wiemy, że ma duży potencjał, wiemy, że jest niezłym talentem, jak na oczywiście polskie warunki znowu, no bo nie na Portugalię. Wtedy nikt by mu odejść nie dał. Natomiast tu musimy obserwować jego rozwój, tak? On ma dopiero 19 lat, ma ten potencjał, ma niezłą determinację, dobrą pracowitość, więc co z niego wyciągniemy, no to już zależy tylko i wyłącznie od nas, grając Legią Warszawa. Tu mamy też Noaha Weishaupta, to jest pierwszy piłkarz wypożyczony przez Legię Warszawa z dwóch. Jeżeli mówimy o tym okienku, to też jest lewy wahadłowy, lewy skrzydłowy, podobnie jak Arkadiusz Reca, ale oni spokojnie się mogą uzupełniać na tej lewej stronie. Może on grać również po stronie prawej. Jest wypożyczony z Freiburga. Dobre umiejętności, jeszcze niezły potencjał, można z tego zawodnika sporo wyciągnąć. Ma 23 lata, dobra szybkość, dobre przyspieszenie, dribbling 15, to jak na warunki Ekstraklasy fantastyczna sprawa, dośrodkowanie 13, podanie, technika też na pewno będzie się odpowiednio ustawiony wyróżniał. Mamy tutaj, a do tego najlepszego to przejdziemy może na końcu. Może teraz Ermal Krasniqi, czyli zawodnik numer 7. I tu mamy zawodnika bardzo podobnego do Noaha Weishaupta, z tym, że on nie potrafi bronić, bo to jest zawodnik stricte ofensywny, mogący grać jako skrzydłowy, jako schodzący napastnik, jako odwrócony skrzydłowy i jako napastnik. 26-letni reprezentant Kosowa, były piłkarz Sparty Praga, Rapidu Bukareszt, Kluż czy Ballkani. Znowu dobra szybkość, dobre przyspieszenie, dribbling, dośrodkowanie, to czego skrzydłowy potrzebuje, ale ma też to, czego potrzebuje schodzący napastnik czy odwrócony skrzydłowy, czyli strzał z dystansu, technikę oraz wykańczanie akcji. Taki bardzo stabilny zawodnik, jeżeli chodzi o jego atrybuty. Może nie będzie to taka gwiazda jak na przykład Kacper Urbański, natomiast bardzo, bardzo solidny gracz i też jeżeli chodzi o FM-a, no tu jednak to nie jest prawdziwa piłka i tutaj to jest tylko algorytm, też odpowiednio użyty może nam przynieść dużo, dużo szczęścia, więc to jest ten zawodnik kolejny wypożyczony ze Sparty Praga właśnie. No i mamy też dwóch nowych napastników. Jednego z nich już poznaliśmy bardzo mocno, czyli Miletę Rajowicza. Może nie rozpoczął on dobrze, bo od bramki samobójczej. Natomiast mi się wydaje, że on może troszeczkę lepiej wyglądać w FM 26, chociaż nie jestem przekonany. Jest to były piłkarz Kalmar, Roskilde, Hogge.
Był oczywiście w Anglii, natomiast fizycznie bardzo dobrze wygląda. To jest piłkarz oczywiście operujący głową, silny, w miarę wysoki, bo to jest 189 cm wzrostu, z bardzo dobrym wykańczaniem akcji, walecznością, przewidywaniem, to co dla napastnika grającego właśnie na tej pozycji odgrywającego jest bardzo, bardzo ważne. No i ten ostatni transfer, znaczy ostatni, chociaż ostatnim to był Kacper, ale powiedzmy przedostatni, czyli zgarnięty z Górnika Zabrze, sprzed nosa Zabrzanom, Antonio Čolak, czyli trzykrotny reprezentant Chorwacji, 31-letni piłkarz. On już kiedyś w Polsce grał. Grał w Lechii Gdańsk. Zdobył 10 bramek. Potem było Kaiserslautern, Hoffenheim, Ingolstadt, Rijeka, PAOK, Malmö, Rangersi nawet i 14 bramek dla Rangersów. 14 bramek dla Rangersów to nie jest byle co. To jest piłkarz, który podobnie jak wcześniej wspomniany Mileta Rajović, no bo generalnie jeżeli chodzi o Iordanescu, to on szuka wysokich, postawnych napastników, no bo Nsame jest kontuzjowany, to wiemy. Tutaj tego nie ma, ale on będzie odpoczywał kilka miesięcy. Natomiast Antonio Čolak, podobne warunki co do Rajowicza, czyli gra głową, czyli siła, czyli skoczność, czyli niezły całkiem wzrost, potrafi się utrzymać na nogach, ma dobre wykańczanie akcji, fajne te mentalne elementy odpowiedzialne za ustawianie się w ataku, czyli gra bez piłki, przewidywanie, opanowanie, decyzje. Też na pewno w FM-ie, jeżeli będziemy grali wysokie piłki, będzie nam bardzo mocno przydatny. No, oni by mi się tutaj w Dreźnie trzecioligowym kiedyś przydali. No i ten ostatni największy transfer, absolutny hit. No ja sobie nie przypominam, żeby tak utalentowany polski piłkarz w wieku 20 lat wracał do polskiej ekstraklasy. Oczywiście miał swoje problemy we Włoszech i teraz będzie się odbudowywał. Ja sądzę, że on będzie się bardzo mocno wyróżniał na tle całej ekstraklasy w rzeczywistości i za rok, może dwa, za około 10 milionów znowu odejdzie na zachód. Natomiast tu w FM-ie mamy kapitalnego rozgrywającego. Super dribbling, technika, strzał z dystansu, podanie, przyjęcie piłki, przegląd sytuacji, pracowitość, opano wszystko to ma, co jest jemu potrzebne, aby być absolutnym dyrygentem w środku pola Legii Warszawa. Oczywiście w rzeczywistości tego zawodnika zbyt długo w Legii Warszawa nie da się utrzymać. Ja myślę, że tak jak mówiłem, maksymalnie 2 sezony. Jak to wygląda w FM-ie? Tutaj sądzę, że może być troszeczkę lepiej. To znaczy, jeżeli wystartujemy dobrze Legią Warszawa, jeżeli zdobędziemy Mistrzostwo Polski, jeżeli zagramy poprawnie w europejskich pucharach, choćby w tej lidze konferencji, tak niedocenianej przez niektórych ekspertów, a tylko dzięki niej mamy takie transfery i takie ruchy finansowe w polskiej ekstraklasie, a powinno być jeszcze lepiej, to ten zawodnik, myślę, że można by było z nim nowy kontrakt podpisać. On w tym momencie już jest w stanie podpisać nowy kontrakt, nawet do roku, zobaczcie, 2027. Oczywiście on będzie oczekiwał klauzuli oferty minimalnej, ją będzie pewnie można troszkę podnieść, natomiast jest tutaj opcja, aby ten kontrakt przedłużyć jeszcze o kolejny rok, do roku 2027, z jakąś klauzulą może w wysokości 10, 15, może 20 milionów, gdyby się udało Kacpra przekonać i jego agenta.
I wtedy mielibyśmy naprawdę zawodnika na kilka lat. Jeszcze do rozwoju, jeszcze piłkarza, który nam na pewno może te atrybuty podnosić. Więc tak, to jest tych 10 zawodników Legii Warszawa, którzy w kontekście FMA, bo jak mówię, w rzeczywistości nie wiemy, przyjdzie nam to ocenić pewnie za 3-4 miesiące, bo też Iordanescu będzie jednak tego czasu potrzebował, aby tych zawodników wprowadzić, bo tu miały być wzmocnienia 3-4, a okazało się, że jest rewolucja 10 nowych zawodników, więc to nie jest tak, że to będzie od razu grało. Natomiast w FM-ie to powinno absolutnie zagrać od razu i tutaj no nie ma innej możliwości, jak tylko Legią Warszawa zdobyć Mistrzostwo Polski. Innych zawodników nie omawiam, to zrobimy sobie, jak już wyjdzie FM26, wtedy oczywiście odpalimy sobie naszą polską ekstraklasę i tam wtedy klub po klubie będziemy to analizować ze wszystkimi zawodnikami i ze wszystkimi możliwymi taktykami, jakie tam możemy ewentualnie zastosować. Tutaj teraz w tej miniserii skupiamy się tylko i wyłącznie na nowych transferach, więc zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek już niedługo. Wtedy pogadamy sobie o Lechu Poznań, o Rakowie Częstochowa i o Jagiellonii, czyli o naszych pozostałych pucharowiczach. No i w kolejnych odcinkach, myślę dwóch, trzech, również sobie o innych klubach będziemy i o ich nowych transferach w kontekście FMA rozmawiać. Za dzisiaj dziękuję serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!